Przez czas, od kiedy fontanna jest w użytkowaniu, mieliśmy różne sygnały o tym, że są pewne nieprawidłowości w korzystaniu z tej fontanny, że dzieci się bawią, że ta woda może im zaszkodzić, że jakieś niebezpieczeństwo z tym jest związane. Dlatego postanowiono ustawić informację dotyczącą czy określającą, w jaki sposób bezpiecznie można korzystać z tej fontanny. Między innymi znalazły się tam w pierwszych wersach tej instrukcji korzystania zapisy o tym, że woda, która jest w obiegu fontanny, nie jest do picia i też nie jest do użytku zewnętrznego. Tak, żeby osoby, które dopuszczają właśnie dzieci do zabawy, miały tą świadomość, że to nie jest woda bezpieczna, którą można spożywać. Zakaz wprowadzania zwierząt, zakaz zaśmiecania, zakaz biegania, jeżdżenia jakimkolwiek pojazdem, bo to wszystko może skutkować tym, że ten rodzaj fontanny może ulec uszkodzeniu. Nie, też w instrukcji jest zawarta informacja o tym, że nie wolno zatykać dysz, że nie wolno manipulować przy oświetleniu tej fontanny. To wszystkie rzeczy, które mogą wpłynąć na to, że może ulec uszkodzeniu lub utrudnieniu korzystanie z tej fontanny przez pozostałych uczestników. Ale jeżeli ktoś będzie niewłaściwie korzystał z tych urządzeń, no to może liczyć się z tym, że może zostać na niego nałożona kara grzywny za to, że niszczy, zaśmieca, uszkadza albo uniemożliwia korzystanie z tego urządzenia innym osobom. Jeżeli to będzie pospolite wykroczenie, to grzywna w przedziale mandatowym, czyli do 500 zł. Jeżeli dojdzie do uszkodzenia mienia, to wówczas jeszcze naprawa tego uszkodzonego mienia, także tutaj może to wszystko być szeroko rozpisywane w kwotach.
Czy aktualna praca fontanny to jest to maksimum, które my możemy z niej czerpać? A głównie chodzi mi o cztery dysze na skraju. Te cztery dysze, przepraszam za określenie, rzygają sobie swoim życiem. I mam pytanie, czy uda się wrócić do tej atrakcyjnej bądź co bądź funkcji tej fontanny, aby te cylinderki, czy jak zwał, przepraszam znowu, może nie fachowo, ale te rurki wodne, które tak pięknie penetrowały sobie przestrzeń nad fontanną, dalej będą tak pięknie fruwały. Przepraszam, że ten wniosek po tych ważnych sprawach jest takim wnioskiem dość lakonicznym i wodolejskim, ale mnie to osobiście denerwuje.